Dąb sezonowany 2 lata, jak się będzie palił. Także ja się biorę tutaj za rozpalanie i sobie zobaczymy, jak czysty kociołek wyczyszczony sobie poradzi z dużymi kawałkami dębu. Bo ostatnio, jak widzieliście na filmie, to ja sobie je troszkę tam pomniejszałem siekierą. Zrobiłem sobie takie mniejsze te dęby. Dobra, jeszcze trochę może papieru tutaj. Gdzieś kawałek tutaj będę miał. Ok. Trzeba trochę pozbyć się tych papierów, ponieważ niepotrzebnie, żeby leżały zawsze tam z tygodnia na tydzień jakieś gazetka jakaś. Netto ma fajne gazetki, to ma papierowe, nie są śliskie, także na rozpałkę są dobre. Dobra, drewno poukładane, dół zamknięty, temperatura na maksa, włączamy dmuchawę, dmuchawa ruszyła. W tej chwili mamy 22 stopnie wody w Atmosie, a bufor, jak widać, jest 20, 27. No i na dole będzie mniej, albo też będzie 27, 20. No też 27. 27. Wyłączę ogrzewanie w domu na ten taki mały teścik tego dębu. I co? No i rozpalamy. 9:41. Niech się tutaj żaru trochę nam zrobi. Gdzie ja mam jeszcze ten? Dobra, muszę iść poszukać palnik. Palnik mam, czyli czas już, żeby rozpalić. To zaraz się rozpali ładnie. Ładnie będzie. O, dymi się, dymi. Jeszcze nie zaciągnęło, tam zatkane jest. Zaraz zaciągnie do komina. Sosenka ta się zaraz szybko rozpali. Także będę ładował gdzieś za 5 minut, myślę, już tego suchego dębu. Także do zobaczenia za chwilę. Dobra, minęło z 5 minut, jest godzina 9:47. Żar jest utworzony na dole. Kociołek ładnie dudni. Także dąb suchy. Także go wkładam. Poukładam jakoś, no duże kawałki to tak nie dam rady poukładać ładnie, żeby było ciasno, ale postaram się. O.
Nie wiem, czy to wystarczy na zagrzanie bufora, ale zobaczymy. No może wystarczy, bo jeszcze zostało. O, okej. Tak wygląda załadowany kocioł. Zamykamy. Niech się gazuje i zostały jeszcze 4 kawałki. Powiem wam, ciężkie, ciężkie. Cała ta siatka to ważyła chyba z 50 kg. No, także to niech sobie czeka. Zobaczymy za 2,5 godziny, czy wystarczy, czy nie. A jeszcze raz zwróćmy uwagę na temperatury 27, 27 i na samym dole też jest 27. Także kociołek wyczyszczony, wełna nowa włożona, także powinno już dawać tutaj calutkie ciepło do dolnej komory, cały ten żar, a nie uciekać gdzieś tam bokami nad ceramiką. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Sam jestem ciekawy i do zobaczenia za, nie wiem, za godzinkę. Mamy 10:38, nic się nie dzieje. Tyle co było, tyle jest. Tutaj mamy 73 stopnie na razie. I mi się wydaje, że zawór ten schładzający zadziałał, ponieważ kocioł był ustawiony na 80, chyba 6 stopni, że pompa miała ruszyć, to myślę, że na pewno ze dwa razy zadziałał tutaj zawór bezpieczeństwa i dlatego to tak wygląda, jak wygląda. Tutaj się ładnie wszystko pali, a ja niestety mnie tutaj nie było, wymieniałem żonie koła na zimowe w samochodzie, także byłem na podwórku i dopiero co przyszedłem. Także, no tak bywa. Widzimy się za godzinkę. Okej, 11:52. <clears throat> 2 godziny po rozpaleniu. Pierwszą godzinę zepsułem troszeczkę, <clears throat> ale to nic. Mamy tak 70, prawie 5, 48, no to jeszcze będzie sobie stało. Temperatura na kociołku 79 stopni. 79 stopni, a ile tam opału jeszcze zostało, zaraz zobaczymy pomału. No mniej niż pół, mniej niż pół zostało. Także niech się pali, zobaczymy, co z tego będzie. Widzimy się za godzinę. 3 godziny. 3 godziny, 75, 75, dochodzi do 60. Ale tutaj już tak widzę po tlenie, że już tak troszeczkę mało jest opału. O, no tak to wygląda, także O, bardzo ładnie. Dziurka się wypaliła. Ok. To co, dorzucamy jeszcze te 4 kawałki, co tutaj miałem. I to wystarczy. Bufor będzie cały dogrzany do 80. Raczej na pewno. Ok. 3. I ostatni kawałek. O. Ostatni kawałek to widzę, że to jest buczyna. Także ostatni kawałek będzie buku. No tak przyniosłem, no to tak już będzie. Wiatr wieje, tak może trochę wieje. Tlenu się zrobiło w ogóle mało, bo dziurka się zatkała, ale okej, niech się pali. Zaraz podskoczy. 79 stopni na kociołku. I czekamy jeszcze godzinkę i powinno być, czyli będzie razem 4 godziny, tak jak praktycznie jak każde inne drewno. Także do zobaczenia za godzinę. 4 godziny. 4 godziny. 1000 litrów i 200 litrów. 200 litrów, także jest elegancko. Tu zostało jeszcze ile? O kurczę, za dużo nałożyłem. To nic, bo już włączam grzejniki. W tej chwili mamy na Atmosie 91 stopni, czyli włączam grzejniki, będzie pobierało i jeszcze dogrzewało buforek. Nie wiem, czy się włączą, bo w domu jest 20 stopni, także... Aha. No niestety. Muszę przestawić ręcznie termostat, żeby trochę wyżej temperaturę podnieść. Dobra, idę to zrobię. No zobaczcie, 21 stopni w chałupie. Nastawione 20,5, czyli na 22 stopnie ustawimy. W tej chwili już pompka się na pewno załączyła, także będzie już chłodzić bufor, a tutaj się będzie, już się załącza. Pompa się załącza. W tej chwili na górze bufora mamy 87,5 stopnia, czyli tutaj na samej górze. Także teraz będzie się bufor pomału wychładzał, a to się dopali. No za dużo włożyłem, także powiem Wam, że elegancko się paliło. Elegancko się paliło. Pierwszą godzinę zepsułem trochę, byłoby szybciej, no ale trudno. Następnym razem za tydzień napalę dębem. Napalę dębem, ale pomieszam go z bukiem i zobaczymy wtedy, co to się będzie działo tutaj na buforach. Także to tyle w tym filmie. Do zobaczenia i pozdrawiam. Dziękuję za oglądanie.